Na jednym z wcześniejszych filmów mówiłem o tematyce rękojmi, na innym z kolei mówiłem o odszkodowaniu, które może również mieć zastosowanie w przypadku rękojmi. Dzisiaj zamiast teoretycznych rozważań powiem Wam o jednej sprawie, która być może będzie dla Was natchnieniem bądź inspiracją do rozwiązania Waszych problemów. Chodzi tu o sytuację taką, w której po zakupie urządzenia i upływie terminu rękojmi okazało się, że urządzenie mimo wszystko nie działa i czy można coś z tym zrobić. Bartłomiej Żukowski, radca prawny, zapraszam na kolejny film z cyklu O prawie bez krawata. Stan faktyczny w sprawie, o której chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, wyglądał w ten sposób, że jeden z przedsiębiorców zakupił urządzenie elektroniczne, konkretnie chodziło o komputer prestiżowej marki, bez kryptoreklamy. Chodzi o tak zwany sprzęt marki premium. Sprzęt ten sprawował się oczywiście na początku dobrze, służył mu doskonale. Niemniej okazało się, że matryca w tym komputerze zaczyna szwankować. W momencie, kiedy ta matryca zaczęła szwankować yy, i poszło zgłoszenie do sprzedawcy, sprzedawca powiedział: chwila, chwila, nabyłeś ten komputer jako przedsiębiorca, ja ci go jako przedsiębiorca sprzedałem, twój termin rękojmi już upłynął, w związku z tym ja nie przyjmuję zgłoszenia reklamacyjnego i odmawiam uznania tejże reklamacji, ponieważ termin na taką reklamację upłynął. Stanęliśmy właśnie do rozwiązania takiego problemu. Z jednej strony, no trudno było odmówić sprzedawcy racji, bo faktycznie, patrząc na kalendarz, ten termin upłynął. Z drugiej strony, no przedsiębiorca był, mówiąc krótko, niezadowolony, ponieważ zapłacił masę pieniędzy za sprzęt, który, no nie oszukujmy się, powinien służyć znacznie dłużej niż wspomniany termin rękojmi, jaki przysługiwał mu z ustawy. Okazało się, że naprawa tego sprzętu no, będzie kosztowała kilka tysięcy złotych, aby przywrócić mu możliwość funkcjonowania i możliwość korzystania z tego sprzętu. Jak powiedziałem, stanęliśmy przy takim problemie, co z tym zrobić. Zdecydowaliśmy się na zainicjowanie procesu przeciwko sprzedawcy, ale nie opartego na regulacjach z tytułu rękojmi, ale opartego na roszczeniu odszkodowawczym, a więc na roszczeniu z odpowiedzialności kontraktowej, yy, wynikającego z artykułu czterysta siedemdziesiąt jeden Kodeksu Cywilnego. W tym procesie yy, mieliśmy trochę inne obowiązki, czy inaczej rozkładał się ciężar dowodu niż w przypadku zwykłej rękojmi. W przypadku zwykłej rękojmi wystarczyłoby udowodnić, że czy powołać się na domniemanie, że wada istniała, w chwili sprzedaży ujawniła się w okresie rękojmi, koniec kropka. Poszliśmy w inną stronę. Opisaliśmy to w taki sposób, że kupując sprzęt markowy, topowy, za taką i taką kwotę, Nabywca tego sprzętu ma prawo oczekiwać, że sprzęt ten nie ulegnie uszkodzeniu wykluczającym korzystanie z tego sprzętu w okresie znacznie dłuższym niż okres rękojmi. Sprawa taka trafiła do sądu. Nasza argumentacja oczywiście spotkała się z kontrargumentacją drugiej strony. Spór był, nie ukrywam, dosyć ciekawy pod względem prawnym. W tej sprawie doszło do powołania przez sąd opinii biegłego, który badając ten sprzęt, na szczęście przyznał nam rację. W swojej opinii stwierdził, że faktycznie sprzęt tej marki, tej klasy i za taką cenę nie powinien yy, popsuć się w tak krótkim terminie. Mało tego, analizując stan faktyczny stwierdził, że faktycznie przyczyną tej wady było to, że już w dacie sprzedaży określone części tego urządzenia, nie wchodźmy w kwestie techniczne, już nie spełniały pewnych parametrów, w związku z tym musiało się to skończyć właśnie takim uszkodzeniem przed upływem terminu, w którym każdy, to jest ważne, racjonalnie oceniający sytuację, każdy racjonalnie podejmujący decyzję miał prawo się spodziewać tego, że jego wydatek spotka się z tym, że będzie mógł korzystać ze sprzętu znacznie dłużej. I na tym stanie faktycznym, na podstawie takiej opinii, sąd przyznał nam rację i zasądził od sprzedawcy kwotę, którą wskazaliśmy jako koszt naprawy tego sprzętu w autoryzowanym serwisie. W uzasadnieniu sąd wskazał wprost, że faktycznie rękojmia nie miała tu już zastosowania, ale roszczenia odszkodowawcze, których termin dochodzenia jest znacznie dłuższy niż w przypadku rękojmi, mógł mieć tu zastosowanie. Przesądziło tutaj, nie chcę mówić zasady doświadczenia życiowego, bo to zbyt ogólne, ale sąd odwołał się właśnie do tego, że racjonalny kupujący dokonuje swoich wyborów, kierując się obiektywnymi kryteriami. I nikt, wydając tak dużo pieniędzy na tak markowy sprzęt, nie liczy się z tym, że zaraz po upływie okresie, okresu rękojmi będzie musiał wydawać kilka tysięcy złotych na naprawę tego sprzętu. W związku z tym uznał, że faktycznie sprzedawca nie spełnił swojego zobowiązania z tytułu umowy sprzedaży i nie dostarczył przedmiotu umowy, nie dostarczył przedmiotu umowy zgodnego zarówno z oczekiwaniami klienta, ale również z obiektywnym wzorcem. Krótko mówiąc, sprzedał coś, co nie powinno być sprzedane, co było wadliwe i nie wykonał swojego zobowiązania w sposób właściwy. Ten przykład myślę, że może być dobrym przykładem na to i dobrą inspiracją do tego, że jeżeli tylko stwierdzimy, że sam okres rękojmi upłynął, to nie znaczy, że musimy już zrezygnować z dochodzenia przysługujących nam roszczeń, ponieważ możemy te roszczenia oprzeć o inną podstawę prawną, w tym przypadku roszczenie odszkodowawcze. To oczywiście ważne są niuanse. Ważne jest to, czy faktycznie w naszym konkretnym przypadku możemy wykazać, że to nie jest nasze widzimisię, że nie jest to to, że kupując coś za kilka złotych, na przykład liczyliśmy, że będziemy to przez ileś tam lat korzystać. Tutaj mówimy o kwestiach stanu faktycznego.
Ale myślę, że warto to za każdym razem rozważyć i moim zdaniem taka wiedza może okazać się przydatna przy ocenie naszych roszczeń. Mam nadzieję, że ten przykład okaże się dla Was pomocny. Być może znacie kogoś, kto boryka się z podobnym problemem i zastanawia się, jak ten problem rozwiązać. Zachęcam oczywiście do podesłania mu tego filmu. Być może będzie mógł z naszej drogi skorzystać. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam oczywiście do dalszego śledzenia kanału, dzielenia się swoimi wrażeniami i do zobaczenia już niebawem.